Chcesz zostać menedżerem instytucji artystycznych? A może marzysz o organizacji i promocji wydarzeń kulturalnych?
Wybierz ZaiKSS, czyli zarządzanie i komunikację w sztukach scenicznych. To nowoczesne, dwujęzyczne studia drugiego stopnia na Uniwersytecie Gdańskim.
Zdobędziesz praktyczną wiedzę w zarządzaniu i marketingu w świecie kultury.
Dowiesz się, jak przygotować biznesplan przedsięwzięcia scenicznego.
Poznasz podstawy zarządzania finansami i prawne aspekty prowadzenia instytucji kultury.
Przygotujemy Cię do pracy w instytucjach artystycznych, przy organizacji międzynarodowych festiwali i do pracy w mediach o profilu kulturalnym. To idealny kierunek dla Ciebie. Zapraszamy!